Nie ma co oglądać. Przegraliśmy 10-0 i wiem, że pod koniec meczu nasi przeciwnicy odpuścili sobie, żeby zaoszczędzić nam dalszych upokorzeń. Jak widzisz, oddech zupełnie zniknął. Dawno minęły czasy, gdy z powodzeniem mogliśmy mierzyć się z najlepszymi. Mimo to nie mogę narzekać. Zostałam mianowana prezesem ligi. Otrzymuję za to bardzo dobrą pensję. Futbol na naszej planecie stał się sportem dla snobów.
Tak też myślałem.
Czemu właściwie zawdzięczamy twój powrót?
Chcę stworzyć drużynę.
Tu? Na Akilianie? Widzisz, Arch, nie wszyscy są zadowoleni z twojego powrotu. Ja osobiście nie podzielam tego zdania, ale ludzie plotkują, odkąd się tu zjawiłeś. Musisz zrozumieć, że
Ależ rozumiem. Wróciłem po to, aby oczyścić się w ich oczach i swoich.
Akilianie nie mają szans dostać się do elity galaktycznego futbolu. Tylko stracisz czas.
Cóż za przypadek. Mam mnóstwo wolnego czasu.
Dałaś mu swoje pozwolenie?
Wcale o nie nie prosił. Sam słyszałeś.
Na szczęście. Nie liczyłem na twoją pomoc w tej sprawie.
A mogę wiedzieć, na czyją pomoc liczysz?
Ulepszyłem ją, żeby mogła osiągnąć prędkość taką, jak oficjalne piłki na mistrzostwach.
Jest ciężka, nie sądzisz?
To przez mechanizm w środku. Muszę coś wymyślić, żeby była lżejsza. Co mu jest?
Jest wkurzony, jak zwykle.
Możemy mu pomóc?
Raczej nie.
Jak zwykle.
I 10. Znowu wygrałem, chłopaki.
To nie fair. Już czwarty raz z nami wygrałeś.
Przykro mi, szczurki, jesteście kiepscy.
Widzisz to samo co ja? Fajne masz buty, Sinet. Pewnie zostawiają fajne ślady.
Wyrażaj się jaśniej, dobrze?
Proszę bardzo. To na pewno ty ukradłeś mi bilety.
Małe biedactwo. Mam się rozpłakać?
Buty ma całkiem niezłe, ale jego magnetyczna deska jest lepsza.
Hej, w tej chwili mi ją oddaj!
Najpierw ty oddaj bilety.
Bez D'Joka jesteś nikim, Micro Ice.
Od tego są przyjaciele.
Dobrze, dobrze, wygrałeś. Oddam ci bilety jutro rano, przyrzekam. Ale jeśli zobaczę chociaż maleńkie zadrapanie na mojej desce...
Nie śpijcie! Zaraz zaczyna się mecz!
Rety, ale on szybko zasypia.
Wejdź do środka, braciszku, będzie ci wygodniej.
A? Co? Już idę.
Oczywiście to tylko towarzyski mecz. Zawodnicy na pewno nie grają na 100% swoich możliwości. Nikt nie chce odnieść kontuzji. Ale każda z drużyn bardzo chce udowodnić drugiej, że jest w szczytowej formie tuż przed kwalifikacjami do Pucharu Galactik Football.
Spójrzcie, Warren przy piłce.
Dalej, Warren! Dawaj, dawaj!
Jest!
Jest!
Co za strzał w samo okienko! On jest świetny!
Podano pizzę i napoje.
Dziękujemy.
Podziękujcie raczej mojemu szefowi. To ciekawe, jak udaje się wam go tak urabiać.
Ma się ten urok, nie?
Proszę was, nie naróbcie bałaganu. Ta praca to nie szczyt moich marzeń, ale innej nie mam.
Nie martw się, mamo. Będziemy grzeczni.
Zna nas pani.
Tak, dlatego proszę.
Arch, pokażę ci mój najnowszy wynalazek. Maszyna do ulepszania strzałów główką. Patrz. Zgoda. To urządzenie faktycznie wymaga jeszcze kilku drobnych poprawek.
Może to jednak nie jest miejsce dla mnie. Minęło tyle czasu.
Chyba nie porzucisz wszystkiego z powodu kilku incydentów.
Nie wiem.
A moje maszyny?
Sprzedaj je Technoidowi.
Nigdy. Przez wszystkie lata, kiedy dla nich pracowałem, ani razu z nich nie skorzystali.
Oddech Akilian zniknął. Adim ma bez wątpienia rację.
Wymyślimy coś, żeby wrócił.
We dwóch nic nie zdziałamy. Potrzebujemy zawodników, a ci, których oglądałem...
Ty jesteś Arch?
Byłem nim ostatnio.
O nie.
Ej, co jest?
Może najpierw porozmawiajmy? Widzę, że odpowiedź brzmi nie.
Dalej! Wykończcie ich!
Arch?
Halo, panowie! Czy nie moglibyście bić się trochę ciszej? Proszę. Przeszkadzacie nam oglądać mecz.
D'Jok, nie!
Czy tak jest lepiej?
D'Jok, nie! Nie rób tego!
Nie wtrącaj się, dzieciaku, bo pożałujesz!
Tak jest, proszę pana. Ojej, przepraszam. Całkiem sprytna ta piłka.
Widzisz? Działa! 100 kilometrów na godzinę.
Stać mnie na dużo więcej. Wchodzisz w to? Micro Ice. Micro Ice!
No proszę, proszę, Micro Ice. Znowu się spotykamy. Dalej, pozbądźcie się tych dzieciaków!
Gotowi?
Gotowy.
Gotowy.
Jeszcze się spotkamy!
Z przyjemnością.
Teraz moja kolej.
Jestem waszym dłużnikiem.
Nie ma sprawy. Lubimy w spokoju obejrzeć mecz.
Dobrze gracie. Chcielibyście należeć do jakiegoś klubu?
Pan żartuje? Futbol na Akilanie zamarł. Bez Fluxa inne drużyny zgniotłyby nas.
Proszę wybaczyć, ale chcemy obejrzeć końcówkę meczu.
Jasne, jasne. Rozumiem. Nie zatrzymuję.
Przecież was prosiłam, żebyście nie narozrabiali.
To nie nasza wina. Sama pani widziała.
Zawsze jesteście niewinni.
O!
Nieźle obroniłeś ten strzał, Akito. Widzisz, wystarczy chcieć.
Może Arch to zauważył? Fajnie byłoby zobaczyć go na żywo, nie?
Arch?
No tak, ten wielki. To był Arch. Nie mówcie, że go nie poznaliście.
Drogi Klampie, myślę, że z twoimi maszynami i z moimi pomysłami dojdziemy do czegoś.
Powtarzam ci to od dawna, Arch.
Proszę pana, proszę, niech pan zaczeka, chwileczkę!
Proszę pana!
Hej!
Zaczeka!
W następnym odcinku.
Razem z profesorem Klampem przeprowadzimy dzisiejsze testy. Wybierzemy tylko najlepszych.
Zniszczę was wszystkich na boisku, cieniasy!
Wybierze mnie?
O, oddech!
Musimy natychmiast zwołać Stowarzyszenie Fluxa. Pojawił się oddech Akilian.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Janusz Wituch, Leszek Zduń, Marek Obertyn, Stefan Knothe, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Cynthia Kaszyńska, Iwona Rulewicz, Magda Krylik, Jarosław Domin, Robert Tondera, Józef Mika, Paweł Szczesny, Anna Apostolakis i Krzysztof Zakrzewski.